Siemano widzowie, z tej strony Szhympansche i jak widzicie, dzisiaj sobie nagrywamy odcinek z Minecrafta. A dokładniej sobie dzisiaj... Sorry, tutaj. A dokładniej dzisiaj sobie nagram dla was taki poradnik do trzech najlepszych serwerów takich do jakby ćwiczeń, wiecie. Także ja, no, jak widzicie, trochę mam tutaj tych serwerów, ale przechodząc sobie do tych. Na początku zacznijmy sobie od budowania. Macie ten adres serwera macie tutaj mcplayhd.net, czy tam hud, nie wiem. To sobie, no teraz zatrzymajcie teraz film i sobie przepiszcie. No i co? I możemy zacząć sobie od tego. I tutaj, wy się tutaj zrespicie spawn. Tutaj się zrespicie. Wtedy sobie dajecie fast builder i dajcie sobie jakiś, a dajmy sobie to. I teraz tak, tutaj macie ziutka, u którego sobie ustawiacie, jaki dystans idziecie. I tak, ja sobie zacznę, no 16 niech będzie. To może zrobimy sobie szybki speed bridge. O, kurde, zaciąłem się. Czekajcie, to 9 sekund to za mało. A tak? Aj. Dobra, a o taki speed bridge, taki trochę inny, którego ja najczęściej używam. No i akurat sobie, dobra, nieważne już. Także no. Możecie sobie dystans ustawić, tutaj możecie mieć takie coś, że jakby... Patrzcie. No, że budujecie jakby na skos, wiecie. Poczekajcie, ustawię sobie 28, tak żeby było troszkę mniej. I tutaj możecie sobie budować na skos. Ja tutaj się dobuduję, jak już zacząłem. I macie. I tak, jeszcze tutaj jest takie ostatnie jak one stack. Ale to nie mam pojęcia. No, a, to jest tak coś, że wiecie, że lecicie do góry. No, także ten. Ale my już przechodzimy sobie do kolejnego serwera. I będzie to serwer do ataku. PvP Land możecie kojarzyć. Macie tutaj ten PV, Jezu, adres. Także wchodzimy sobie.
Dobrze, to nas wywala. Dajcie sobie tutaj. I tak, tutaj macie. Ja na przykład sobie pogram z botami, wezmę sobie. A harda se wezmę. Możecie tam sobie ustawiać, ja najczęściej gram właśnie tutaj na tym. To ma nie, to nie ma. O, adventka, fajnie. Także zrobię sobie o tak. Co jest? Nie da się mieć? Drugiej no kurde, nie da się, dobra. Tutaj cię zarzucimy sobie na węd. Ty, on się umie klepać! Otóż musiał pierwszego tego jeść, refila. Też sobie jednego zjem już. O kurde, ty ogarniasz trochę. No i będę leżał. Mogę ci złapać na to? Gdzie jeszcze mnie wyknokasz, tak? To niedługo mi się już będą refile kończyć. Jest! Wygrana. Także teraz do stepa. A no i na przykład jeszcze tutaj, a propos, możecie sobie grać inaczej, ale zagram sobie tak. A hakera sobie wezmę, ale na boxinga. No, to będzie mega trudne. O, no, <laughs> dobra. Ja go kiedyś hitnę? Ja go kiedyś hitnę? A, widzowie, on jest jakiś spocony, go się nie da, kurde. 4 razy go hitnąłem tylko. Dobra, wyłażę. <laughs> Dobra, także tak się prezentuje ten serwer. I został nam ostatni pod movement. Tutaj sobie możecie zobaczyć. Bedwars practic.club. Wbijamy sobie.
I tutaj macie tak coś jak... No, to poczekajcie. O, to jest angielski serwer, macie po angielsku, ale na przykład weźmy sobie Wallbox Clutch. Niech to będzie. To wiecie, że musicie się... Sorry, sorry. Musicie się... No halo! Sorry widzowie za to, jak gram, ale w ogóle się nie rozgrzałam pod ten odcinek. No tu się nie da, kurde, bloków wstawiać! Aha, to trzeba po boku. To świetnie, ja się teraz o tym dowiaduję. Aha, to znika, już rozumiem. Rozumiem już tą grę! O, mogę chociaż dojść do tego pierwszego checkpointa. Chociaż tyle. Dobra. Dobra, nieważne, także tutaj ogólnie to jest bardzo fajne. No, także teraz sobie wybierzemy na przykład gdzie to jest? Knockback clutch. To jest to? Tak, to jest to, że sobie idziecie, tylko musicie mega uważać, bo cię będzie knokać. Ale nie, mi chodziło o jeszcze coś innego. To jest chyba ladder. O, na przykład weźmy sobie ladder clutch. No. Lecicie. No, halo! Co ja robię? Jest. <laughs> Na ratunku. Dobra. Dobra, nieważne. Aha, bo ja miałam checkpointy wyłączone. Świetnie.
Ty, poczekaj, co? O kurde. Jestem jakimś geniuszem, kurde. Dobra. No, tutaj też trzeba było walnąć! Widzowie, jeśli ktoś się spodziewa, że tam też trzeba było walnąć, to ja nie. O! Ho! Dobra, także wybierzmy sobie na przykład jeszcze taki. A, i tutaj właśnie, tutaj macie bridging practice, no to tam tak samo jak było to prosto, to chyba na ukos było, jeśli pamiętam, a to chyba do góry. I jeszcze macie tutaj multiplayer games, ale co ten? A, i Bed Wars 1v1, gdyby ktoś chciał sobie z kimś popykać. Na przykład, no tak lubię Bed Warsy, to mogę ten. Dobrze, dobrało mnie. Widzowie, dlatego, że wy lubicie odcinki Bed Wars, to specjalnie dla was tutaj, co jest? Wygrałem już. Easy. Ty, gdzie jest mój kompas? Dobra, nieważne, ale tak naprawdę to tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym.